Jutro mam operację powiększenia cyców. Tak naprawdę jest to parę godzin, bo jest dwudziesta trzecia, o szóstej trzydzieści jakoś musimy wyjechać, o siódmej trzydzieści mam tam być, więc y, akcja rozgrywa się, będzie się rozgrywać po prostu parę godzin. Stwierdziłam, że po prostu Wam opowiem, e, jak to wygląda z mojej strony, jakie są emocje. Jeśli chcecie, później Wam nagram koszt e, i ogólnie jak to wyglądało. Jeśli chodzi o stres, to jest taki pozytywny stres, nie taki, wiecie, że się, że zamieram, że bardzo się stresuję, że płaczę, tylko taki pozytywny, że wiem, że zrobię coś fajnego. Plan na dzisiaj jest prosty, idę się umyć dosłownie za chwilę, po całym dniu. Cały weekend spędziłam w Warszawie, ponieważ raz w miesiącu jeżdżę do Warszawy, robię tam zabiegi i jestem totalnie wypluta, zmęczona, wykończona, ale też szczęśliwa. Ja kocham swoją pracę, kocham pracować, więc jest... Jest fajnie, jestem po prostu z siebie dumna. Jedyne, co mi zostało, to wziąć prysznic. Wstałam, w ogóle muszę kucać, bo nie mam żadnego statywu ani nic i się opieram e, o grzejnik, e, a tutaj mam po prostu umywalkę. Jeśli chodzi o noc, to nie była to najłatwiejsza noc, bo naprawdę jednak się stresowałam. Teraz też wstałam w takim takim stresie. E, ale no co, spakowałam po prostu kosmetyczkę, najważniejsze rzeczy, pastę do zębów, bo tak naprawdę... Ale mi boli dupsko. Nie wiem, czy wiecie, ja będę w stanie umyć twarz, bo to podniesienie ręki jest, więc no najwyżej wytrzymam ten jeden dzień bez mycia się. Mam nadzieję, że nie, nie spocę się jakoś bardzo, ale ej, jak mi głos drży. Ale mam też mokre chusteczki, więc będzie prysznic dla, dla ubogich, więc w razie co jakoś się umyję. Muszę się szybko przebrać, no i będziemy po prostu zaraz lecieć. Ale jest najgorszym kamerzystą na świecie. Cały czas, wiecie, ja jestem zestresowana, wstaję, zamiast usłyszeć, nie wiem, będzie dobrze, nie stresuj się, to zimno mi. No ja pierdolę, stary, no co to w ogóle ma być? Nie wiem, powiedz mi coś miłego. Więc jakie tematy są? Są z Primarka, są zajebiste, są ciepłe w stópeczki. Jeśli chodzi o mój comfort outfit, to jest to luźna bluzka, dres, klapecki, skarpety szczęścia plus bluza. Wszyscy mi pisali, żebym po prostu ubrała coś rozpianego, więc tak zrobimy. Jeszcze zepnę włosy w luźnego kucyka. Mam po prostu wszystko tak porozwalane na tej głowie, bo spałam. I w ogóle szósta, wstawaliśmy o szóstej trzydzieści, przynajmniej ja, bo Adrian spał i się poczułam, jakbym wstawała do szkoły. Tak więc, tak więc...
Najgorzej.
Brat się obudził.
Zimno tutaj.
No ja mówiła już! Okej, jednak się trochę stresuję. Aktualny poziom stresu to już sześć na dziesięć. Mieliśmy przystanek pod Żabką, bo nie wiem, jak to będzie, jak mi spadnie cukier, więc kupiliśmy w razie co po prostu takie soczki malutkie z dzióbkiem i już tak naprawdę prawie jesteśmy, więc zaraz będziemy już wchodzić. Czekamy na windę. Stresuję więcej, teraz takie osiem na dziesięć i cukier mi trochę zaczyna wariować, bo mi podskoczył, ale to ze stresu, więc zaraz sobie po prostu strzelę korektor. Dobra, wpisałam już wszystkie zgody i czekamy na przyjęcie chyba po prostu już typowo do pokoju.
Widać, że się stresujesz.
Widać, że się stresuję?
Stresuję się, ale trochę mniej niż przed chwilą, czuję się tak już bardziej spokojnie, bo już tutaj jestem i wiem, że się nie spóźnię, że się, wiecie, nic nie odwali na drodze e, i że wszystko, co się teraz będzie dziać, już jest, wiecie, e, wolą boską. Więc <laughs> wolą boską z cyckami czuję w brzuchu, że taki ściskający. E, ale tak, wydaje mi się, wydaje, że bardziej to się ekscytuje. Co sądzisz? Tak, jak jakbyśmy spotkały, to coś powiedział.
Nie no, przecież w aucie jak na ciebie patrzyłem, to jechałaś ucieszona, jak nie wiem.
Aha, dobra, czyli teraz jestem posrana? Jestem posrana?
Yy, stresujesz się, ale się cieszysz.
Okej.
Ekscytacja to jest najlepsze określenie.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Hej, nagram też wam moją perspektywę, czy to wczoraj, czy dzisiaj, zero stresu tak naprawdę. Jedynie może trochę jak tam siedzieliśmy na miejscu, no to rzeczywiście te emocje były, bo też widziałem po prostu Oliwia, jaka była taka ucieszona, ale jednak zestresowana. Ja też się nie znam w sumie, nie czytam za bardzo o takich rzeczach, więc nie wiem, co się może stać, ale no nie myślę totalnie w ten sposób. Raczej jestem po prostu pewny, że wszystko będzie dobrze, więc no czekam na informacje i, i tyle.
Jestem już na sali, jestem pierwsza i też jestem sama, Don już nie mógł tutaj przyjść. E, więc tak naprawdę zostało mi umyć się, dostałam specjalnie płyn i przebrać się w tutaj tą sukieneczkę. Ze zmian jest to, że jednak mam zabieg pod mięsień, a nie pod powięź, ponieważ mam ten rozstaw tutaj, mam klatkę piersiową jakoś tutaj bardziej szeroką i ten rozstaw jest dość szeroki, więc żeby to zmniejszyć, no to po prostu musi być jednak pod mięsień, a nie pod powięź. Mm, więc wiecie, to jest jakaś zmiana, jestem lekko zestresowana, też jestem po zdjęciach. W sumie mogę wam kawałek pokazać. Mam tutaj wszystko właśnie wyrysowane, co i jak. Nie chcę też tutaj świecić na gościom, ale już rysunek mam wykonany, więc jedynie pozostało mi umyć się i przebrać.
Powiem wam, że jest parę godzin po. Też nagrywam przednią kamerką, więc jakość będzie okropna. Au. Boże, nawet nie jestem w stanie mówić. I ból jest okropny. Na początku było ok, znośnie, ale potem było coraz gorzej. Dostawałam więcej leków, ale w pewnym momencie było tak źle, że ledwo oddychałam. Mm, i musieli mi dać jeszcze mocniejsze leki. Boże, nie jestem w stanie mówić. Jest naprawdę ciężko. Może będę mówić na raty. Mnie też brali na salę. To się bardzo zestresowałam, się popłakałam. Mam ogólnie całe oczy z łez, bo tak jak mówię, ból był na tyle okropny, że po prostu aż nogami, tak wiesz, tak, tak wiesz, jakbym mówiła do przyjaciółki, tak po prostu lekko waliłam po, ramię łóżka, bo nie byłam w stanie wytrzymać.
Siema, właśnie wracamy. Jestem dzień po. Noc była straszna. Naprawdę. Tak straszna, że żałowałam wszystkiego. Wolałabym, żeby ktoś mi wyciągnął te implanty. Bo było kurde strasznie, naprawdę. Ból ogromny. Dzisiaj też nie jest za ciekawie. Jeszcze wczoraj fizjo masował mi plecy, bo nie mogłam mówić. Dzisiaj też miałam masowane. No i powoli wracamy tak naprawdę do domu. Jestem jak kołek, jak kłoda. Nawet zębów nie umyłam, przyznaję się, kiedy śmierdzi ode mnie. Sorry, śmierdzi ode mnie. Podobno wyglądam grubo, więc nagramy z tej perspektywy.
Totalnie chudo z tej perspektywy.
Chudo?
Tak.
Kurwa. Ogólnie to nie jest, że jestem gruba, to po prostu narkoza, kochani. Ogólnie jest też bardzo źle. Udaję teraz kozaka, bo Adrian włączył aparat, ale przed chwilą ryczałam. Jest bardzo boleśnie. Największym też minusem w sumie, o Boże, tej sytuacji jest to, że mam duże problemy z cukrem, bo, no wiecie, ból, stan zapalny i on bardzo rośnie, więc jedząc głupi kawałek, wiecie, bułeczki czy coś, potrafi cukier wybić na trzysta, mimo dużego i tak dodania ilości jednostek do takiej bułki, więc jest niezła jazda. Ból naprawdę jest dość duży, ale w porównaniu do dnia wczorajszego jest mniejszy, ale wciąż jest chujowo. Nie jest stabilnie. Mam nadzieję, że serio będą chudo z tej perspektywy. Kłamiesz, nie będą pewnie jak zjeb, co nie? Jest jakoś ósma trzydzieści. Minus jest, minusem jest to, że u nas w klatce jest remont. Teraz na szczęście są gdzieś wyżej, więc nie słychać aż tak, ale ciężko się po prostu odpoczywa. Adrian właśnie będzie robić swojego pierwszego kucyka, więc jestem ciekawa, jak mu wyjdzie. Jeśli, jeśli chodzi o ból, to też wydaje mi się, że na mojej twarzy widać może większe szczęście, bo ból pleców serio odpuścił w dużej mierze. Jak to zrobiłam, wczoraj przyszła do mnie przyjaciółka i masowała mi plecy bardzo mocno. Wszystko tam mi fajnie wymasowała i wydaje mi się, że to dużo pomogło. I mamy też taki pistolet do masażu i po prostu Adrian mi masuje te plecy nim. Wczoraj masował mi dwa razy, a chcę, żeby to było tak trzy razy dziennie. Wczuwasz te czesanie włosów, co?
Staram się.
Czuć jednak tą klatkę piersiową, bo przez te wcześniejsze dni jej nie czułam, przez te plecy, więc mam nadzieję, że będzie do wytrzymania. Na szczęście są leki przeciwbólowe, też jeszcze mam antybiotyk, więc jest serio okej.
E, no ale porównując, wiecie, to do tych dwóch wcześniejszych dni jest super to wytrzymać jakkolwiek. A te dwa wcześniejsze dni były naprawdę straszne i okropne.
Tą gumką?
Tak, bo zawijać. No musisz takie, patrz. Siadasz, patrz, widzisz moje ręce? Siadasz kucyka tutaj, a tu masz tą gumkę i zakładasz?
Robię tak, robię tak, jest chyba okej.
Boję się tego kucyka, boję się, że będę mieć dredy jakieś.
Okej, zrobiłem.
Dobra, to pokażemy może, co?
Okej, to jest moje dzieło. Możecie oceniać w komentarzu, jak wyszło. Czy nadaje się na stylistę włosów?
Moim zdaniem jest naprawdę dobrze jak na pierwszy raz. Witam wszystkich po tygodniu. Tak naprawdę wczoraj był tydzień, ale nie miałam siły, jakąś energii. Był Blue Monday, e, pewnie jakaś retrogradacja była obok mojego znaku zodiaku, czy jak to się tam mówi. Boże, e, mam nadzieję, że tutaj za-, żaluzja nie pójdzie żadna, bo ogólnie postawiłam telefon na, e, na parapecie, jak się robiło kiedyś i się robiło zawsze zdjęcia za, za, za zasłoną. Jeśli chodzi o update'y, to uśmiecham się, jest okej, jest dobrze, mam tłuste włosy, ale nie śmierdzę, po prostu włosy myję co trzy cztery dni. Yy, I dziś nastąpił dzień, idę sobie jebnąć Olaplex i może mi jakoś poprawi mój stan psychiczny, mam nadzieję. Mm, z takich, e, informacji, no to powiem Wam, że mm, serio było ciężko, tak jak pokazywałam. E, ogólnie trzeci, czwarty dzień, p-, pamiętam, że ja dużo czytałam, że od trzeciego dnia jest lepiej i nie było. <laughs> Więc się trochę wkurwiłam. E, u mnie było lepiej od czwartego dnia faktycznie, e, bo słuchajcie, klata klatą. Ja nie mam dużego implantu, bo jest to dwieście dziewięćdziesiąt pięć mililitrów, e, nie, nie weszło do trzysta dwadzieścia, po prostu podobno mam za mocny mięsień się nie udało, więc mam mniejszy implant. W porównaniu do osób, które robią ten biust, no to ten dwieście dziewięćdziesiąt pięć, uwierzcie mi, to jest serio mało. E, plan na cyce był taki, że ja chcę naturalny efekt, chcę delikatny, delikatny biust, nie chcę, e, biustu takiego z pornola, bo mi się po prostu nie podoba. E, wracając do tematu, od czwartego dnia było lepiej, bo plecy mi zaczę-, zaczynały pu-, zaczęły już puszczać. Jest to głównie zasługa nikogo innego, e, nikogo innego niż, tak się chyba mówi, niż mojej po prostu przyjaciółki, która masowała mi plecy. E, mój narzeczony mi też, e, pistoletem te plecy opracowywał, więc to też pewnie pomagało. Ale nie tak jak masaż. Ona po prostu jest zajebista. Dzisiaj tak naprawdę jest ósmy dzień po operacji i czuję się super. Nie mam tak naprawdę na co narzekać. Jedyne, na co mogę narzekać, to jest nuda. Nudzi mi się po prostu, bo chciałabym pójść na siłownię, chciałabym wrócić do pracy. Do pracy wracam trzeciego lutego, e, więc odliczam. E, jeśli chodzi o to, co robię w wolnym czasie aktualnie, e, od kiedy się mogę bardziej skupić, uważam, że to jest dzisiejszy dzień, e, bo też się bardziej uczyłam, niestety porywałam trochę paznokci ze stresu, że nie potrafię się skupić. No wiecie, baba się stresuje, zamiast się uspokoić, to się jeszcze bardziej stresuje standardowo. E, no to od dzisiaj, e, już mi się, że tak powiem, udało trochę pouczyć. E, Mm, Również e, robiłam skrypt szkoleniowy, też właśnie filmik montowałam, więc jestem z siebie dumna, bo wiecie, już coś tam porobiłam. E, Wczoraj próbowałam się uczyć, e, był ten Blue Monday i też e, ja się przygotuję aktualnie, przygotowuję aktualnie do matury z biologii. Ja e, mam maturę zdaną, po prostu piszę maturę z biologii. No i zaczęłam się wczoraj uczyć od ciężkiego działu i się zirytowałam, no bo na zbyt głęboką wodę po prostu wskoczyłam i mi się zrobiło przykro, bo ten Blue Monday i ogólnie kapa. E, No ale dzisiaj troszkę inaczej do tego podeszłam i wszystko gra. Wczoraj też miałam korepetycje i udało mi się nawet na nich skupić. E, Odbyłam też wczoraj spacer do apteki i też było w porządku. E, Ja uważam, że największe takie zmiany faktycznie były po tym trzecim dniu, bo coraz bardziej e, udawało mi się właśnie prostować, e, bo te barki na przykład miałam bardzo tą linię barków nierówną. E, Teraz na szczęście się wszystko już normuje, prostuje. Jestem w stanie też bardziej się tutaj poodwodzić na przykład. Em, też jestem w stanie, jak się myję, bardziej gdzieś się tam dosięgnąć, więc super. E, no teraz będzie też sprawdzian, no bo chcę umyć włosy, czy się uda, nie wiem. Najwyżej po prostu poczekam na chłopa i mi te włosy już umyję. E, te, te, chcę, te, chcę po prostu bardziej coś porobić już sama. Jak ktoś do mnie pisał w moim trzecim, czwartym dniu po operacji, czy powtórzyłabym ją, odpisywałam, że kurwa nie, <laughs> nie ma opcji. Aktualnie e, ten ból trochę już zapomniałam, więc bym odpowiedziała, no spoko, spoko, tylko że ja z przeszłości pewnie bym się zabiła, gdybym to usłyszała. E, tak samo dużo osób pyta, czy jestem zadowolona. Nie wiem, wiecie, ja ogólnie idąc do specjalisty, ja mu ufam w stu procentach, ja nie neguję, ja nie podważam też autorytetu i ja idąc do specjalisty go obczajam, nie idę do pierwszej lepszej osoby, e, i ja wiem, że jestem w dobrych rękach, więc wiem, że efekt tak naprawdę będzie za jakiś czas. Wiecie, to są zabiegi, zabiegi na tkance, gdzie tutaj mięsień był cięty, więc nie możemy oczekiwać tego, że na drugi dzień, tydzień po, miesiąc po będzie final project, będą cyce jak donice, nie wiadomo co tutaj, ideolo, no nie, no trzeba poczekać tak naprawdę, yy, nie, że tak teraz rzucam włosami po chamsku, ale są tak tłuste, że nie chcę ich po prostu dotykać, e, mieć przy sobie, więc no ja po prostu jestem cierpliwa, poczekam, jest aktualnie i tak zima, e, wszyscy chodzą w swetrach, więc na czerwiec, wiecie, będą już cycochy, więc wydaje mi się, że będzie spoko. E, ja tak jak mówię, ja poczekam, to nie jest problem, najważniejsze jest to, żeby wszystko się dobrze zagoiło, a wszystko się też dobrze goi, bo wczoraj był dla mnie też bardzo ważny dzień, e, ściągałam, tak jak Wam mówiłam, już byłam na tripie do apteki, byłam e, po po prostu opatrunki takie nieprzewierające, po gaziki, e, po Softasept, no i ściągałam opatrunki, było to dla mnie stresujące.
Bo ja się s-, bardzo bałam, że jest coś nie tak. No ja też mam cukrzycę, więc ja się bałam, że przez nią właśnie coś tam się źle goi i wolno się goi, ale wysłałam zdjęcia do doktora. Doktor napisał, że wszystko jest w porządku też, e, za trzy dni, czyli w piątek chyba, dzisiaj jest wtorek, nie, sorry, w czwartek, w czwartek. W czwartek muszę wysłać zdjęcie kontrolne, jeszcze raz po prostu tej blizny pod jak się to wszystko tutaj goi. E, ona jest naprawdę mała, e, jest gdzieś taka, naprawdę, ja się zastanawiam, jak oni to włożyli. Jak? To naprawdę jest małe, no nie pokażę Wam, bo byście się obrzydzili, po prostu nie. Ale ta blizna naprawdę jest mała i uważam, że jest zrobiona przepięknie, bardzo estetycznie i tak jak mówię, uważam, że byłam u odpowiedniej osoby. Jeśli chodzi o klinikę, bo też, e, pytacie bardzo często na Instagramie, to ja stwierdziłam, że dopóki się wszystko nie wygoi, dopóki, em, wiecie, nie zakończę już tego wszystkiego, em, no to bez sensu, żebym mówiła, gdzie byłam, u kogo robiłam, mm, no bo nie chcę, żeby ktoś poszedł w to samo miejsce, a potem okazało się, że, mm, było coś nie tak i to jest nagle moja wina. Więc na razie, że tak powiem, jest cisza, milczę z tym, e, ale jeśli chodzi o właśnie informacje typu ile mililitrów, ile dałam pieniędzy lub jakieś inne pytania, jeśli macie, możecie śmiało zadawać, nie mam problemu, żeby na to odpowiedzieć. Myślę po prostu, żebyście, mm, tutaj zadali pytania albo zrobię po prostu na Instagramie Q and A. E, no i po prostu zrobimy filmik, gdzie ja odpowiadam na te pytania, e, żebyście po prostu mieli to w jednym miejscu. E, tak jak mówię, jedyne pytanie, na które na ten moment no, nie chcę odpowiedzieć, to, to odpowiadać, to jest miejsce. Nie, że mam zastrzeżenia, bo tak jak przed chwilą powiedziałam, uważam, że trafiłam w odpowiednie miejsce, ale dopóki no, nie zagoję się w stu procentach, e, no to bez sensu, żebym, e, mówiła. Ogólnie to jest też mój taki pierwszy filmik w formie Q and A, więc mam nadzieję, że jest on w miarę okej. Na pewno brakuje tutaj, e, mikrofonu, ogarniemy. Mam nadzieję, że go kupię na dniach. Ja ogólnie miałam mikrofon, tylko że po prostu zmieniłam telefon. I w tych starych iPhone'ach, wiecie, jest to takie, było to charakterystyczne wejście i kupiłam mikrofon, gdzie było wejście typu C. No i teraz wymieniłam tego iPhone'a, jest to wejście typu C i się zesrałam, bo mogłam ten mikrofon zostawić, ale nie wiedziałam, że będę wy-, wymieniać telefon. E, to tak po prostu, tak, tak, tak się usprawiedliwiam i mam nadzieję, że jakoś też jest w miarę okej, nagrywam po prostu telefonem. E, chyba że jest do dupy, e, no to powiedzcie mi, może ktoś się zna, jaką kamerę powinnam kupić albo jakiś aparat, żeby to lepiej wyglądało. Chyba że wszystko jest okej i jest ładnie, no to na razie zostaniemy przy tym. Pozdrawiam.